Ajajaj. <laughs>
Ale mi zlagowało.
Już słyszę, że głośno. Dajmy tak, volume 0,25 i zmienimy sobie nick. Zmienimy sobie nick na prank. Będziemy od dzisiaj prankiem. Moje całe życie to prank. <laughs> Ale nieważne.
Co się tak?
Powiedzmy, że będziemy VIP-em, pomimo tego, że to jest moje konto. I każdy będzie wiedział, że to ja.
A wiesz, że Shadow zostaliśmy we dwóch.
Nikt nie musi wiedzieć naprawdę. Trzeba wyłączyć muzykę, wiadomo z jakich powodów.
Ajajaj.
Ja zostanę copyrighta. Typowy dzień z życia właściciela, część trzecia.
A ja wiedziałem, że krowa to nie hita.
No, w łeb na pewno.
O, na start zdrajcą jestem, jak miło.
O.
Widziałem kogoś nogę.
O, znowu detektyw.
No wy sobie jaja robić.
No nie wierzę. Serio.
Ja też nie wierzę.
<laughs>
Tak więc szukamy.
Halo, dlaczego mnie obiłeś?
W sensie to nie do tego było.
Że was ściszę, bo strasznie głośny jesteście.
Matix, to cię zaraz zabiję tam.
O.
Strzelają. Strzelają.
Presko znowu.
Dobra.
Na dachu.
Uznajmy, że to była tylko jedna osoba. W przedziałach nikogo nie ma, więc lecimy dalej.
Odsuń się.
O.
On nawet nie wiedział, co go trafiło pewnie.
Matix, chodź tu. Żyjesz tam jeszcze?
On nade mną jest na pewno.
Matix.
Tylko pytanie, czy to jest mój, bo ja widzę, że to jest mój...
Jezu.
Chyba zginął. A nie, żyje, to czemu nie gadasz?
<laughs> Jaka kosa. Co to było?
Matix, wyrzuć jego ciało.
Tam jest jakiś awk, ja seryjnie go pominąłem, czy on był wyżej? Tu jest duszek. Otwieram. I... Obiłem to coś. Myślałem, że tam można się schować, ale nie. Więc biegniemy dalej. Ta mapa jest dziwna, naprawdę. Ona jest taka podłużna. I to chwilę zajmuje, żeby przejść z punktu A do punktu B, jeżeli punkt A jest na początku i punkt B jest z tyłu. Sobie sprawdźmy, ile graczy zostało.
No.
No, według licznika zostało 7, ale naprawdę wiem, że jest mniej.
Ja mam to obstrzelone.
Nawet nie było 4.
A kur...
Nie skacz <laughs> Nie skacz. Szkoda życia. Lepiej, żebym ja cię zabił. Może pewnego dnia zrobię odcinek tylko niewinny i tylko zdrajca.
No, nie mam.
Ale ja mam bilet, nie musisz mnie gonić.
To jest mój bilet.
Gdzie zdrajcę będę nagrywał przez jakieś 4 godziny,
Zdrajca.
To był mój bilet.
6, a niewinnego po prostu wejdę na serwer i będę przez 15 minut grał. I mam odcinek, nie?
Zabiłem zdrajcę, zdrajcę, zabiłem zdrajcę, zabiłem zdrajcę. Nie zabiję.
Ale wyjedziesz, no.
Ale mi przykro.
Ja najlepszym jestem niewinnym.
Shadow jest. Co? Okej?
No,
Okej, jesteśmy wyżej.
no nie, spadłem w pociągu i umrę chyba.
Zostało 2 zdrajców, czytaj ja i ktoś, ewentualnie ja i zwłoki.
A jesteś zdrajcą? Dawaj, szybko przyznaj się. A, to ciekawe.
Dobra. W pobliżu jest 3 niewinnych i 2 zdrajców, czyli faktycznie jeszcze ktoś ze mną jest.
Ty, strzela do nas, lord.
O matko, jakie strzelanie zaawansowane. Mam nadzieję, że nikt teraz nie wyjdzie do mnie.
Bomba ucieka.
No nie, czemu tu musi być taka przegroda? No, <laughs> Senpai był, no to tak średnio bym powiedział.
Senpai był.
Ktoś windą jeździ, bo mi się wydaje.
Ktoś żyje?
Nie. To jest ciemne. No jest na dole, definitywnie, ja to słyszę. No i się nie uda mój plan. Weźmy safe house, bo to taka typowa mapa. Słyszę drzwi z przodu, nie, ale... Uciekasz przede mną. Ale mi skana zrobił. Kuźwa no. Tego ja się nie spodziewałem.
Dobra, już cię oszczędzę.
O nie. O nie.
Senpajowi No nie flasza nie mogę rzucić, dlaczego?
Uff, przeżyłem.
Przebaczyłem ci, bo mnie zabiłeś, a
Teraz dopiero możesz.
Shadow tam jest. Idź tam, zabij Shadowa.
Nieprawda.
Zabij Shadowa.
Ja naprawdę jestem niewinny.
MLK po ciebie idzie, już po tobie, Shadow.
<laughs> Ameryka po ciebie idzie, już po tobie, Shadow, nie żyje. Ale nie róbcie tak, to jest niemiłe. I witam was ponownie w program CSGO przestał działać. No do cholery. No to co, wcale tego nie było.
No normalnie kurde sobie stoję, stoję i nagle mnie drzwi za...
Co odcinek musi być crash. Dobra, jako tradycja musimy zagrać na mapie Safe House P1.
Halo, już jestem, tyle masz. Coś mnie ominęło?
Tak, zginąłeś.
Powoli zaczynam myśleć, że to nie jest seria TTT, tylko seria Safe House.
A, no nie. Jesteś zdrajcą? O, Boro, jesteś zdrajcą, bo...
Sowa niewinna.
Czemu mi ping podskoczył?
Nix jakiś, tak?
No do jasnej cholery.
Nix. Bo się już nie odezwę. O.
Ech.
Ała!
Strzelałeś.
Mogłem przybić te pół sekundy wcześniej.
Za obijanie.
Jak na razie mój nick odpowiada za to, co <laughs> robię, czyli
Połowę HP mi zabrał.
Tej Senpai, weź sprawdź Senpaja Skype.
prankuję graczy. Znowu.
Ale się wystraszyłem tej rakiety.
<laughs> A ty nie ogarnąłeś chyba, bo nie zacząłeś strzelać.
Nie, ja nie ogarnąłem, bo tam trzy osoby stały.
Ciekawe, potrolujmy wszystkich
Znaczy jedna
Ja tu się
graczy.
uciekała.
pobiegłem i strzelałem z tego MPK.
Tylko jak się runda rozpocznie. Zróbmy trolla tym 11 graczom.
On ma wybucha, jeżeli kogoś trafi jakby.
Nawet ziemię jak to.
Myk! I każdy powinien mieć teraz rakietę. No już nie każdy. Ciekawe, czy ktoś się zorientuje, że jak rzuci granatem, to
Skąd taka pewność?
No
O, Venom!
się źle
to nie
A, niewinny!
skończy.
Bo znowu nie trafił?
Okej.
Venom chyba się wysadził własną rakietą. A nie, on był niewinny, to czemu się zabił?
A jako niewinny nie można kupić przypadkiem rakiety.
Nie, nie może.
Chyba że kupił fake ciało.
Ale ich stroluję.
A nie, nie wiem, czy tak to działa.
Ziu. Ziut. Dobrze. A i super, zabiłem <laughs> dwóch niewinnych. Brawo, Shadow.
O nie, Mrkl, odejdź.
Okej, odchodzę. <laughs> O matko, ta rakieta była zabawna.
Sam się zabił.
I co? Ja rzuciłem najda. Skąd ja
Ścianę
A ja
miałem
walnąłeś.
rzuciłem rakietę.
rakietę?
Ja znowu mam rakietę.
To ja też mam znowu rakietę. Skąd ja to mam?
Nie wiadomo.
Ja kupię rakiety i będziemy latali.
Mrkl robi sobie pranki.
Jest.
Mój nick to jest prank. I moje życie to też jest prank, ale...
Chodź na plac zabaw, będziemy bawimy.
Dobra, latamy sobie, dawaj, dawaj, rzucamy.
XD.
Venom niewinny, Venom niewinny.
Ups.
Mamy nową mapę. Zobaczymy, ile błędów znajdziemy. Witam was na nowej mapce.
MRKL.
O kurde. To nie MRKL. Dobra, teraz będzie wszystko jasne. Żartuję, nic nie będzie jasne.
MRKL.
Może tu jakoś można. Wszędzie można na siatkach stawać.
O, super, MRKL. Zabijcie go, on mnie zdrajcą.
Uuu. Mam was dość. Kick. Podziękujcie Adamowi. Tak więc dla małego wyjaśnienia, bo dla niektórych może być to niejasne, podczas testów mapy lub różnych pluginów pozwalam niektórym graczom po prostu być na serwerze, pod warunkiem, że nie będą zbytnio przeszkadzać w testach, nie? Tutaj zaczęliśmy trollować ponownie Adama, więc możecie się domyślić, co później było. A inne rzeczy zobaczycie dopiero w następnym odcinku TTT. Sowa pyta, jak tam leci, więc uznajmy, Sowa, że ja ci nie odpowiem, obejrzysz sobie to potem. Adamowi podziękujemy. Więc Sowa, sorki, że ja ci nie odpisywałem. No, Adam się połączył. <laughs> Jestem niemiły dla Adama.
It's time to choose.
O Jezu, jaki spam zrobił. Czy on da sobie spokój? Kikowanie Adama to może być taki tytuł. Trollowaliśmy Adama z mikrofonem, to teraz będziemy kikować Adama. Dobra, jak na razie koniec odcinka, to jest kwestia o to, że latam po mapie i sprawdzam miejscówki, nie? Z aerodynamicznej gry. Ciekawe, jak to jest zdrajca ma wskoczyć, jestem ciekaw, aż zrestartuję grę i się dowiem. Ustawimy czas. Adam, Adam, pa. Chyba nie będę, o będę, idealnie. No i kolejny. Co to jest?
What? Jak tutaj się... Co? Wyjście z tego będzie nie lada wyzwaniem. Ale życzę powodzenia każdemu zdrajcy, który będzie chciał wyjść. Nic oprócz paru rzeczy, których nie pokażę na filmiku, bo to jest oczywiste. I siatek, które zobaczyliście, to chyba nie ma. Tak więc dopowiem jeszcze, że Adam dostanie VIP na 2 dni za to, że był trollowany 2 razy. Ale zobaczycie go z tą rangą dopiero w następnym odcinku. A w tym miejscu sowa, który celuje do mnie i na końcu powiem, że może mnie zabić, może mnie zabić. Czas się skończył, super. Sowa się zabił naprawdę, ale nikt nie musi wiedzieć. Tak więc to tyle w tym odcinku. Dzięki wam za oglądanie, jeżeli się spodobało. Wiecie co robić, a my widzimy się już w następnym odcinku, tak więc na razie, cześć. Sowa ucieka. <laughs>